Siema, z tej strony Szenek kropka p l i dzisiaj wam pokażę część drugą y, poradnika O B S-a, jak zmienić czarny ekran, żeby po prostu przechwytywał wam się ekran. No to po pierwsze musicie uruchomić O B S-a. Ja już tu mam uruchomionego, nagrywam dla was teraz film. I co po drugie, musicie wejść w ikonkę Windowsa, klikacie tutaj w tą zębatkę, czyli ustawienia, klikacie w system i teraz wybieracie tutaj ekran, wybieracie ustawienia grafiki i bierzecie przeglądaj i musicie wybrać tutaj O B S-a. Ścieżkę, z której pobraliście O B S-a i macie tego O B S-a. Ja tutaj akurat mam O B S-a, klikamy dodaj. Ja akurat mam już dodanego tego O B S-a, więc jak już dodacie, to pewnie będziecie mieli tutaj kilka aplikacji albo samego O B S-a. Klika, musicie znaleźć O B S-a. Klikacie na O B S-a, klikacie w opcje i wy tutaj macie domyślnie ustawienia domyślne systemu. Musicie wziąć oszczędzanie energii. Teraz klikacie zapisz, X znowu, wchodzicie w O B S-a, musicie go zamknąć i potem znowu uruchomić. I klikacie tutaj sobie plusik, przechwytywanie ekranu, dodaj przechwytywanie ekranu. Ok, i tu powinno Wam się uruchomić. To więc ja już Wam dziękuję za oglądanie. Do następnego. Siema!